Cześć, ja jestem Jason i może tego po mnie nie widać, ale jestem fanem One Piece'a. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie taki mój osobisty ranking najnowszych zestawów z One Piece'a, którą swoją premierę mają pierwszego sierpnia. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, napisania jakiegoś komentarza dla zasięgu i wpadnijcie również na Discord Brick Ekipy, bo tam niesamowita atmosfera, możecie porozmawiać z osobami, które dzielą tą samą pasję co Wy. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Ja mam tutaj zdjęcia wszystkich tych nowych zestawów, trochę sobie o nich porozmawiamy. Jest to taki filmik do jakiegoś obiadku, czy to wieczorkiem, jak wam się nudzi. I zaczniemy sobie od końca. Na ostatnim miejscu uklasowywuje się figurka Monkey D. Luffy'ego w formie BrickHeadz. Nie mówię, że to jest zły zestaw, bo tutaj wszystkie zestawy mi się naprawdę mocno podobają, po prostu ten robi najmniejsze wrażenie. Monkey D. Luffy wygląda jak Monkey D. Luffy, przedstawia tego, kogo powinien, jest to po prostu poprawna figura. Na kolejnym miejscu mamy Buggy'ego, który wygląda równie dobrze. Wygląda on lepiej, jest ciekawszy, ponieważ ma trochę żywsze kolory, dlatego uklasował się trochę wyżej. Przechodzimy już do figurkowych zestawów w skali Playscale i ja postanowiłem dać tutaj namiot cyrkowy klauna Buggy'ego za dwieście dwadzieścia złotych bez grosza. Jest to budowla, która nie do końca mnie do siebie przekonuje, jednak rekompensują to wszystko figurki, a w szczególności Buggy, ponieważ jest on naprawdę niesamowity. Nie jest to zły zestaw, ale po prostu z tych playscale'owych podoba mi się najmniej. Zaraz za namiotem Buggy'ego mamy bitwę w Arlong Parku. Naprawdę ładnie prezentuje się ta wieża, ta budowla. Mamy też e, świetne minifigurki, ponieważ jest tutaj Luffy z tymi rozciągliwymi e, rękami, które ostatni raz pojawiły się bodajże u Elastyny i nie ma mocnych. Mamy też Nami oraz Usoppa w innych strojach niż tych, które pojawiają się w innych zestawach. Mamy wcześniej wspomnianego Arlonga, który jest na pewno powodem, dlaczego warto kupić ten set, oraz jego pomagiera. Mi naprawdę się podoba. Teraz coś, co może niektórych zaskoczyć, ale na trzecim miejscu pływająca restauracja Baratie. Dlaczego? Wytłumaczę to przy okazji następnego zestawu, jednak omówmy go sobie, bo ma naprawdę świetne minifigurki, szczególnie Mihawk strasznie mi się podoba. Sam zestaw wygląda naprawdę świetnie, on jest w przekroju, dlatego od tyłu możemy spokojnie do niego zajrzeć. I generalnie figurki też ma naprawdę świetne.
Przejdźmy do drugiego miejsca, a tutaj chatka w wiosce Fusha. Dlaczego? Ponieważ za niewielką cenę dostajemy naprawdę ładną chatkę, dosyć uniwersalną, ponieważ myślę, że jest to zestaw, na który skuszą się nie tylko fani One Piece'a. Mamy też trzy naprawdę świetne minifigurki, ekskluzywnego dla tego zestawu Luffy'ego. Jest też Shanks, czyli jedna z moich ulubionych postaci. E, I ta babeczka, która tam sobie pracowała w tej chatce. Całkiem fajny secik. Fajnie, bo w niewielkim zestawie dostajemy też taką klasyczną łódkę. No i pierwszy zestaw, ten jest absolutnym must have'em dla fanów One Piece'a, czyli statek piracki Going Merry, który jest absolutnie genialny. Mamy ładnie wyrzeźbioną tą kozę, tego muflona, mi się wydaje, że to jest bardziej koza, na y, dziobie tego statku. Piękną banderę, mamy tą wielką czachę właśnie słomkowego kapelusza, e, całą załogę, co istotne, nie musimy kupować innych zestawów poza tym, żeby zebrać e, wszystkich członków e, załogi słomkowego kapelusza, którzy znajdowali się w tej ekipie na tamten moment, bo jak wiemy później dochodziły inne postacie, ale te zestawy nawiązują do Netflixowej adaptacji właśnie tego anime. Drugi sezon już w przyszłym roku. Dostaliśmy już oficjalny wygląd Choppera. Mam nadzieję, że wyjdą też zestawy z odlewem właśnie tego malutkiego e, gościa, który myślę, że może wyglądać naprawdę świetnie. Porozmawiajmy sobie jeszcze o tym zestawie, ponieważ jest naprawdę, naprawdę świetny. Mamy też te drzewka e, od Nami, które są właśnie dla niej charakterystyczne. Masę, masę różnych funkcji. tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć elementów za pięćset siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że jest to jak najbardziej spoko opcja, szczególnie dla fanów One Piece'a. I jeżeli miałbym polecić jeden zestaw z tych wszystkich, no to ten, bo jest to, jakby nie patrzeć, ikoniczna rzecz właśnie w tym uniwersum. Naprawdę ładny stateczek, nie tylko dla fanów One Piece'a, ponieważ jeżeli ktoś zbiera statki, ja tam mam Barakudę oraz ten niebieski statek. Myślę, że też fajnie by się wpasowywało właśnie w taką kolekcję. Naprawdę ładnie obudowany, pięć figurek, dużo skrytek. Nie ma co y, mówić więcej, ponieważ ten zestaw mówi sam za siebie, że jest on najlepszy z nich wszystkich. Ja osobiście planuję kupić wszystkie te sety y, na premierę. Zobaczymy, jak mi się to uda, szczególnie z tym największym, bo całą resztę myślę, że kupię. Nad tym, nad tą restauracją pływającą jeszcze się zastanowię. Jak kupię w pierwszego sierpnia te zestawy, to będzie wtedy daily. Będę pokazywał wszystkie te zestawy na bieżąco, od najmniejszych do największego. Także warto zasubskrybować kanał. Koniecznie dajcie znać, jak wy byście ustawili ten ranking. Jestem tego bardzo ciekaw. I co, do zobaczenia. Cześć!